Wyborcy pójdą jeszcze raz do urn wyborczych. Z danych przekazanych do PKW przez wszystkie komisje wyborcze wynika, że 1 czerwca o fotel prezydenta RP powalczą Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. Trzeci wynik wypracował Sławomir Mentzen, czwarty Grzegorz Braun. My sprawdzamy, jak wypadły lokalne dane. Na początek nidzicki wybór. Karol Nawrocki wygrywa w powiecie, ale Trzaskowski triumfuje w mieście Nidzica. W całym powiecie nidzickim najwięcej głosów zdobył Karol Nawrocki, 34,9% poparcia. Rafał Trzaskowski uzyskał 27,71%. W samej gminie Nidzica zwyciężył Rafał Trzaskowski, tuż przed Karolem Nawrockim. Teraz sprawdźmy, jak kształtuje się sytuacja po sąsiedzku w Działdowie. Tu również przewaga Trzaskowskiego nad Karolem Nawrockim. Trzeci, podobnie zresztą jak w Działdowie, był Sławomir Mentzen. Czas na miasto Ostróda i wynik procentowy. Rafał Trzaskowski 44,18%, Karol Nawrocki 21,60%. Na trzecim miejscu również znalazł się Sławomir Mentzen. Żaden z kandydatów nie przekroczył 50% poparcia, co oznacza, że odbędzie się druga tura. Zmierzą się w niej Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki dnia 1 czerwca.